O, witam wszystkich, cześć. Dzisiaj Volvo C70, powoli kończymy wiązki. Trzeba było kompletne wiązki zrobić, bo tu jeszcze było na kopułeczkę. Tutaj z tego wałka kopułka wychodziła. Tu macie jeszcze cewkę starą, czyli trzeba było wszystko zrobić u góry. Taki kolektor tu nie występował, listwy z czujnikiem nie było i nie było w tym samochodzie dwóch zmiennych faz. Teraz już są dwie zmienne fazy i do tego duże turbo. Występowała jedna zmienna faza, dwóch nie było. No i trzeba było zrobić całe wiązki. Wykorzystamy do tego oczywiście Blacka, bo to będzie dla nas najprostsze, bo chyba inny sterownik byłoby ciężko przypisać jakieś kluczyki, cokolwiek IMO, no, pewnie by nie działało. A w międzyczasie jeszcze rozbieramy dzisiaj sobie taką V6, pokażę Wam zaraz. No i ta V6 Jaguar 6 cylindrów, diesel, po panewce rozbieramy. Jest trochę tego, na razie mamy tak to poukładane, powiedzmy, niby nie ład, ale ład. Wszystko podzielone, potem do takich pudeł poskładamy, żeby się potem, wiadomo, można było połapać co chodzi w tym wszystkim, bo jest tak nawalone wszystkiego, że głowa boli. Że rozkręcamy, pokażę Wam później, jak to dalej będzie wyglądać. No i tu jeszcze sobie żeśmy dzisiaj rozebrali też 2.0 ST 150 Fiesta 6. Na wszystkich korbowodach chwyciło panewki, poobracało je. Chociaż to wał jakoś tam źle nie wygląda, no ale już tu widać. Już go nie będziemy robić na pewno. Pełny remont, najprawdopodobniej kuty tłoki, zwiększymy troszkę stopień sprężania, żeby tam wyszło nam trochę więcej mocy z tego. No to tak, rozebrany praktycznie. Tu akurat panewek nie ma, panewki mamy tutaj. Możecie sobie zobaczyć. I wszystkie tak wyglądają. Akurat na korbowodach się nie poobracały, wszystko jest ok tutaj. Tłoki jakoś tam jeszcze źle nie wyglądają, no ale mamy co innego. I tu jest problem, bo się obróciły główne. Widać tutaj to panewka, gdzie jest co, łączona jest tutaj w tym miejscu. To samo jest tutaj, o. I co się stało? Ona się tak długo kręciła, że normalnie tu jest krawędź z tej strony. To samo jest tutaj, tylko mniejsza. Tu będzie teraz widać, o widać tą krawędź. Tu jest mniejsza, tu jest dużo większa.
Nie wiem, czy to jest normalne. Nie. Nie, no tu u góry jest płasko, tam jest krawędź. No to co się stało? Nie będzie się dało naprawić tego silnika, bo dałoby się te stopy splanować, obniżyć je, wyosiować, no ale jak się okaże, że w bloku jest to samo, takie krawędzie jak tutaj, to stałoby się tak, że będziemy go osiować, to wtedy ten wał jakby pójdzie nam do góry silnika, przesunie się w górę silnika, no i wtedy uszczelniacze nic nie będzie pasować. Także może być po nim. Zaraz ściągniemy wał do końca i zobaczymy, co dalej. No i tak mamy tu panewkę oporową. I tak z jednej strony jest, z drugiej strony nie ma. Odpadła i ona jest tam. Widać tam między wałem a blokiem, z drugiej strony. A powinna być tutaj, na zamkach takich, są takie zamki, te nacięcia i tu powinna tu siedzieć. Nie ma jej. O, dobra, rozbieramy dalej. No najlepsze jest w tym wszystkim to, że tu był rozrząd robiony jakiś czas temu i pompa jest nowa. Pompa jest nowa. Fomoko w silniku Jaguara. Tu żeśmy się już napotkali na jakieś części z Citroena i z Peugeota. Wszystko jest. Peugeot, Citroen, Jaguar. Wszystko zmieszane w jednym. Nie wiemy, co może coś z tą pompą jest nie tak. Lub gdzieś gubił ciśnienie i się zatarł na wolnych obrotach. Ale teraz tak, wracamy tutaj. I co? No i no jakoś źle to nie wygląda. No zobaczymy. Poskładamy, damy do szlifierza, zobaczymy, czy się uda. Bo może być tak, tutaj nie ma w ogóle nic. Może się uda go wyosiować. No jeszcze pytanie, jak wyglądają tuleje. Trzeba to pomierzyć. No, dużo niewiadomych. No. Może być tak, że naprawa będzie nieopłacalna, czy nieopłacalna. <laughs> Silnik nowy kosztuje kompletne 92 tysiące. Dół kosztuje, czyli jakbyśmy chcieli sam blok kupić z wałem ze wszystkim, kosztuje 50 koła. A po regeneracji 62. Bez turbin, bez niczego, wiadomo, nie? Goły, goły, goły silnik. No, także nie wiem. Zobaczymy. Damy wam znać, co z tego będzie. No, pozdrawiam wszystkich. Hej.